Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku, a dzisiaj przedstawię wam moje nowe zwierzęta. Po pierwsze chciałbym się zająć tym dużym pojemnikiem, którym to trzymam straszyka oraz świerszcza z Tajlandii, którego już wam wcześniej pokazywałem. Ale tutaj ta, także troszkę nowych zwierzątek doszło, więc mam nadzieję wam teraz pokazać. Jedyna wada tego pojemnika, bo ja chciałem coś dużego kupić w Actionie, żeby było trochę taniej, to jest oczywiście to, że tutaj trudno się to zapina, a ja tutaj mam też małe zwierzęta i nie chcę, żeby one uciekły. Jak widać, mocno nasrane przez te zwierzątka, które tutaj mieszkają. Ogólnie strasznie sucho w domu przez te, te całe kaloryfery, które grzeją, ale musi być także ciepło na hodowli, więc trudno to ze sobą pogodzić. Nie zrobię z mojego domu dżungli amazońskiej, gdzie jest ciepło i wilgotno, więc trudno. Jak widzicie, temperatura tutaj jest dosyć ciepła, dwadzieścia, właściwie dwadzieścia cztery stopnie, no ale kosztem również małej wilgotności. To jest taka stacja pogody, którą dostałem. Na dworze jest teraz u mnie trzy stopnie i yy, dla przykładu siedemdziesiąt siedem procent wilgotności, więc ta różnica jest. I po pierwsze, to już zamówiłem sobie wcześniej, ale jeszcze Wam o tym nie mówiłem, bo był odcinek z egzotarium yy, i trochę tam yy, musiałem bardziej w tą stronę pomontować, yy, ale kupiłem sobie dwa patyczaki ze sklepu zoologicznego, zwykłe patyczaki, jeden w cenie siedmiu złotych, więc myślę, że się opłac- opłacało. I patyczaki, tak jak straszyki, mogą się rozmnażać bez udziału samca, a najprawdopodobniej są to po prostu samice, więc będą, będę miał małe patyczaki po prostu bez samca. I jestem mega podekscytowany rozmnażaniem takich zwierząt. Jak widzicie, on śmiesznie tutaj macha sobie rączkami, a właściwie przednimi odnóżami, bo w sumie nie wypada tak mówić <laughs> dla hodowcy owadów. Więc to jest jeden z nich i jak widzicie, on ma wszystkie odnóża kompletne. I mam też drugiego, który nie ma kompletnych odnóży i siedzi sobie na tym drzewku, ale za to on ma bardzo ciekawe ubarwienie. Ogólnie to drzewo dostałem, yy, ale ono mi zeschło się ze względu prawdopodobnie na tą niską wilgotność, która tutaj panuje. Ogólnie dzisiaj będę gadał tak od rzeczy czasami, bo yy, nie gadam tego przy montowaniu, tylko ogólnie sobie nagrywam film yy, łącznie z obrazem, więc yy, mogę gadać dzisiaj tak mniej profesjonalnie, ale mi się nie będzie chciało już potem tego domontowywać w ogóle. I tu siedzi sobie ten patyczak, który niestety stracił jedną nogę, ale myślę, że mu się zregeneruje, bo Bo tak w sumie myślę, jak widzicie, on wygląda na bardzo dużego, bo tutaj mu się kończą jego odnóża, tu, a ciągnie się aż tu, ale to są właściwie tylko odnóża i właśnie one są w takiej pozycji spoczynkowej, a tak naprawdę y, ciało ma stąd dotąd, więc troszkę mniejszy. Ja go przyniosę w sumie dzisiaj na jeżynę, bo on siedzi na tym drzewku, które jest właściwie tylko ozdobą, y, a powinien jeść liście jeżyny, bo patyczaki, tak jak wiele hodowlanych stworków, lubią liście jeżyny, ale jak widzicie, mimo że nie ma nogi, to jego ubarwienie jest naprawdę ciekawe. Było jeszcze troszkę bardziej zielone, ale teraz dalej jest bardzo fajne, bo wygląda, jakby był pokryty mchem, więc naprawdę szacun dla tego patyczaka. I ogólnie wszystkie patyczaki występują raczej w Azji oraz na wyspach rozrzuconych po oceanii, więc to jest ich główne środowisko takie. I wiele z nich można spotkać w hodowli, to są takie najzwyczajniejsze patyczaki, yy, nie, żadne kolorowe, po prostu zwykłe patyczaki i nic dodać, nic yy, ująć. Po prostu chciałem się wam dzisiaj nimi pochwalić. Tak wygląda jego główka z czułkami. Yy, no. Więc myślę, że będzie fajnie, jak on będzie się rozmnażał. Oczywiście wtedy już będzie raczej lato, bo zanim on urośnie do docelowego rozmiaru, czyli około czternastu centymetrów, jakoś tak mi się wydaje, to minie trochę czasu, mimo że już jedną wylinkę u mnie obydwa przeszły. Nie, dwie wylinki, tak, bo ja sobie jeszcze mniejsze zamówiłem, więc goście urosły, właściwie samice to są, więc baby <laughs> urosły. I no i tak to by wyglądało. Tutaj mamy świerszcza z Tajlandii. Nie będę mówił Phyllominu Special Thailand, bo mi się nie chce. Świerszcz z Tajlandii po prostu będę na niego mówił. I na tych liściach jeżyny jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Właściwie kupiłem sobie dwa świerszcze, bo jednego miałem, a drugi mi zdechł. Może już wam mówiłem. Myślałem, że to będzie parka i chciałem je rozmnożyć. Więc sobie dokupiłem drugiego z nadzieją, że też przyjdzie parka, a on wyszedł chyba tej samej płci, bo wyglądał tak samo. A wtedy wyglądały trochę inaczej. Ja podejrzewam, że to samiec raczej. Więc będą dwa samczyki. I to jest chyba ten mój, bo on jest duży już przy mojej ręce, był mały i ma ogromnie długie czułki. A ten jest chyba... Ten jest chyba nowy. On dosłownie yy, chyba przedwczoraj przyszedł, więc świeży osobnik. A od spodu one jak żelki wyglądają, serio. Troszkę kawałka też nogi nie ma, ale myślę, że mu się zregeneruje. To jest plus owadów, że im się dużo rzeczy regeneruje. I mam tu jeszcze ostatnią ciekawą rzecz, która sobie chyba śpi, bo tak sobie czułki złożyła.
I to jest również prostoskrzydły. I jest to pasikonik z Nowej Gwinei bodajże. I jest to ogromny yy, pasikonik, który się nazywa Silquophora grandis, a jego rozpiętość skrzydeł, gdzie, gdy już będzie dorosły, może sięgać nawet dwudziestu pięciu centymetrów. Więc to będzie kolos. Jak na razie widzicie, jest po prostu jest po prostu mały. Ja go chcę wam tak pokazać osobno też. On jest od Exofactory i ja go kupiłem za pięćdziesiąt złotych, więc mam nadzieję, że się rozwinie. Bo można trochę się śmiać, że coś takiego za pięćdziesiąt złotych, ale jak to urośnie, no to będzie to niezły, no niezły robal. On też się odżywia liśćmi jeżyny. I można mu także podawać jabłko i pomarańcze. Ja tego jeszcze nie robiłem, ale myślę, że, że na pewno podam, bo się zbliża Wigilia, to na pewno będą jakieś pomarańcze, więc myślę, że w sobie po prostu wszama. Jak widzicie, jeden czułek też ma krótszy, <laughs> ale dodam ponownie, że możliwe, że mu się zregeneruje. W ogóle gdzie jest straszyk? Gdzieś, gdzieś mi się... A, tam on się chowa, on wygląda... Patyczaki to jeszcze trochę ruchu wykazują, a straszyk to w dzień jak go obudzisz, to on w ogóle się nie rusza, w ogóle jakby był martwy, więc no, śmiesznie, śmiesznie wygląda. Jak widzimy, to pamiętam, że już nam jadł, więc yy, dobrze się chyba rozwija na razie. Aczkolwiek nie mam co osądzać po dwóch dniach. No ale yy, ładny. My, chciałbym troszkę większego, żeby już trochę urósł, bo na razie to jest pyrtek yy, mały po prostu. Ale jak urośnie, no to będzie fajnie. Ten patyczak, który się modli, to właściwie nie wiem, co robi. Ale mam nadzieję, że o wolność się nie modli, bo raczej mi się wydaje, że ma tutaj dobrze, zwłaszcza że to terrarium jest yy, no duże po prostu. Yy, jedynie w sumie, że nie jest dostosowany do takiej firanki, bo tutaj jest mnóstwo dziur, nienawidzę tego zamykać. Jak ja będę to zamykał, to po prostu masakra, no ale jakoś trzeba przeżyć. No i tak by to wyglądało z tych nowości, które tutaj mam. I jeszcze pokażę wam modliszkę, którą y, też jest właściwie nowa, aczkolwiek kupiłem ją jakoś chyba na początku listopada, jakoś tak. Y, ale wam jeszcze jej nie pokazywałem, bo po prostu nie chciało mi się robić takiego osobnego odcinka. Jak przyszedł mi ten pyrtek, y, te pyrtki mam, dwa patyczaki, no to o modliszce też coś nagram za chwilę. Teraz tylko po prostu pozostaje mi to włożyć i zamknąć. Jak widzicie, ślady żerowania oczywiście są i ja się z tego powodu bardzo cieszę. Mam nadzieję, że tutaj się nikt nie pozjada, bo świerszcze tajlandzkie mogą Mogą ponoć być yy, drapieżne, gdy urosną, yy, a ten stworek yy, ponoć, yy, jeśli hoduje się go na roślinach, to raczej nie jest drapieżny, ale wiecie, takie jeśli, czyli może coś tam chyba skubnąć. Patyczaki to i straszyki to się nie boję, bo one są stuprocentowymi wegetarianami, natomiast te koniki to tak jak na przykład polski pasikonik zielony, czasami mogą sobie coś skubnąć, więc yy, mam nadzieję, że nic się tutaj nie, nie stanie poważniejszego. No aczkolwiek raczej myślę, że nie, bo wszystko jest dostosowane do, so- do siebie wielkością. Więc tak by to wyglądało. Przechodzimy dalej. No patrzcie, pryskam na gościa, on sobie nic z tego nie robi. Zaraz go zaleję, kurczę, no. Ale one ponoć lubią wysoką wilgotność. Niestety, bo mi się czasami jej nie chce utrzymywać. Dopiero teraz się ruszył. Bo chyba nawet za bardzo trochę zalałem. Trochę tu spryskam, żeby to podłoże było trochę yy, wilgotniejsze. Ja wiem, że to muszę zmienić, ale ja to zmieniałem dosłownie parę dni temu, więc masakra z tymi kupami od nich. Ale w sumie lepsze to niż jakieś wielkie kupska. Yy, yy, w sumie lepsze, lepiej dużo małych kup niż jakieś wielkie kupska tutaj, żeby by się walały, więc no. Odłożę was. Mam nadzieję, że mi się to nie przechyli, bo to jest tak niepewnie trochę. Włożę to drzewko, na którym siedzi sobie ten patyczaś kolorowy. I przełożę ciebie. Tak, żeby nie, jedynie nie za odnóża, bo to może być niebezpieczne trochę, że czy coś tam nam urwie. A ty przejdź też na tą jeżynę, pojedz se trochę, gościu. <laughs> Gościu. Znowu powiedziałem do niego gościu, sorry. Yy, no, idź na jeżynę. Nienawidzę tak robić takich rzeczy nagrywając, bo muszę jedną ręką operować. A to są jednak owady, więc jak im powiesz, to nie usłuchają cię, tak jak na przykład do człowieka byś mówił. Teraz najgorsza męczarnia świata, czyli zamknąć ten pojemnik. Nie. O patyczakach to teraz modliszka patyczakowata, która siedzi sobie na idealnie przyrządzonym przeze mnie wystroju. Po prostu udaje patyk. To jest jedyna modliszka, którą mam, a od, u, która udaje po prostu martwą, gdy coś mnie zaniepokoi. Teraz jak widzicie, jedynie czułki jej falują tutaj. Może widzicie, może nie widzicie. No po prostu patyk. Zaznaczę jej oczy tak orientacyjnie, żebyście sobie odznaczyli szczypce. Ale nogi nawet ma krótkie i z ornamentami, które przystosowują jej po prostu do kory drzewnej, żeby po prostu udawać patyk. A drapieżniki jej nie atakowały, bo nawet gdy ją zauważą, to po prostu udaje martwą, co jeszcze bardziej potęguje wrażenie, że to zwykły patyk, więc taka strategia obronna, w sumie ciekawa i dlatego tą modliszkę sobie kupiłem.
Yy, to jest też taka modliszka, która śmiesznie macha czułkami ciągle, yy, żeby się orientować, co się dzieje w otoczeniu. Yy, na przykład yy, modliszki z rodzaju Sporodomantis tak nie robią, falują tak bardzo delikatnie, a ta tak w miarę intensywnie tymi czułkami faluje, zwłaszcza gdy coś tutaj zbliży na przykład do niej palca, to jeszcze mocniej tymi czułkami próbuje wyczuwać otoczenie. I ona lubi małą wilgotność, ale yy, tak się złożyło, że można ją dzisiaj spryskać, bo czasami też zlizuje krople wody, które się tam osadzają. Mam po prostu tak sucho w domu, że to pewnie zaraz wyschnie, ale no, może się troszkę napije. I sobie ją nakarmimy. Yy, tutaj wam yy, pokażę jeszcze od razu. Tutaj siedzi sobie modliszka, która ma wolierę zewnętrzną. I po prostu nie wsadzam jej do pojemnika, zważywszy, że pisało na internecie, że yy, lubi dużo przestrzeni. U mnie i tak dużo nie chodzi, ale yy, dobrze się przyjęła, jedynie z wyjątkiem tego, że trochę jej się czułki yy, urwały, bo siadła na butelce raz. Ale wiem, że nadużyłam tego słowa, może jej się zregenerują. Więc chodźmy sobie po świerszcze. Idziemy po świerszcze, które są tutaj. Nie pytajcie, czemu są w tym pokoju, ale jest to dlatego, że po prostu one, one śpiewają w nocy. Nie wiem, czy dalej śpiewają, bo trochę mi się wytrzebiła populacja ze względu też na tą niską wilgotność. Wiadomo, że spryskać ciągle nie można, właśnie tu jest trup. Trupa podamy zaraz innej modliszce, która może go chętnie zje. Jest to modliszka, która mi się źle zwylinkowała. Po prostu prawie się popłakałem przez to. Nie no, nie popłakałem się, ale bardzo się wkurzyłem. Pensetę sobie weźmiemy. Ponieważ, no, chciałem bardzo, żeby się dobrze zwylinkowała. A jak widzicie, skrzydła, oczy, wszystko rozwalone, no ale żyje, więc trzeba ją nakarmić zdechłym świerszczem. Jest to na tyle agresywna modliszka, że z pewnością go chwyci, no. No. Więc taki bonus mały. Nie fajnie, że jest agresywna dalej, jej agresja pozostała, no ale biedulka, no. Cóż. Więc przejdziemy teraz do karmienia tej modliszki. Yy, I w sumie to jest jedyne stworzonko, które dzisiaj możemy nakarmić chyba, bo wszystko jest w miarę najedzone raczej. Ogólnie może by zjadła, ale nie wiem, czy się nie przełączyła na tryb patyka. No. O, zjadła. Ale duży, duży kaliber dostała. Jak na swój rozmiar.
Ale myślę, że sobie poradzi. Ona też ma trochę jednego szczypca upośledzonego, ale yy, radzi sobie i się bardzo z tego powodu cieszę. Yy, taki specjalnie wystrój dałem, ponieważ wygląda jak patyk. No i właściwie to by było na tyle. Ja zobaczę, ja zobaczę jeszcze, czy coś można nakarmić. Jak można, to wam to pokażę, a jak nie można, no to po prostu kończymy ten odcinek. Wrzucamy. Nic się nie dzieje. O, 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 przyleciał. Czemu mi się orientacja zmieniła na chwilę? Tak wygląda mój kątnik wyhodowany od jajeczka. Świerszczu, rusz się, proszę cię. Teraz kulminacyjny moment. Aż tu krew została, masakra. Widzimy dobrze, jak wbił sobie te mm, szczękoczułki, żeby wystać z niego po prostu soki. Ale podejrzewam, że najpierw jak na kątnika przystało, zabierze go po prostu do kryjówki. Ciężki kaliber, ale sobie poradzi. Dobra. Życzę wam wesołych świąt, widzowie. Wszystkiego najlepszego. No i na dzisiaj to by było tyle. Dajcie lajka, suba. Cześć.